Omówię teraz program do zadania podzielna przez 9 w języku Pascal. Słowo kluczowe program, nazwa programu podzielny przez 9, średnik, deklaracja obiektów zmiennych. Będziemy potrzebowali obiekt typu string, to będzie nasza liczba, którą będziemy wczytywali. Następnie obiekt typu longInt, będziemy zliczać sumę tutaj cyfr tej liczby i zmienna pomocnicza do pętli i typu byte. Początek programu, koniec programu, kropka. W programie wykorzystamy funkcję języka Pascal ord, która zwraca nam kod znaku. Cyfra 0 to kod 48, cyfra 1 to kod 49. Na początku wczytujemy naszą liczbę n. Ustawiamy sumę cyfr na 0 i w pętli for będziemy powtarzać następujące działanie. Od 1 do długości naszego łańcucha będziemy zliczać kolejne cyfry, stosując funkcję ord i przesunięcie 48. Po wykonaniu tej pętli będziemy sprawdzać wartość sumy cyfr. Jeżeli jest ona podzielna przez 9, wypisujemy komunikat tak, w przeciwnym razie wypisujemy komunikat nie. Dziękuję.